Mire, yo lo que no quiero es que usted le ande haciendo de chivo los tamales a Juan Miguel.
Nie chcę, żebyś robiła z niego durnia. To znaczy, żebyś go nadal oszukiwała.
O sea, que no lo engañe, ¿sí? Eso es todo. Porque yo creo que se merece que usted le juegue limpio.
Powinnaś grać z nim czysto. Powiedz mu wszystko bez ogródek.
Es como Blanca, es rete buena gente, por eso debe de contarle la neta del planeta sin que le quede nada en el saco.
Me podría costar tanto.
Mogłoby mnie to drogo kosztować.
Pues sí, ya sé, pero pues ni modo.
Wiem, ale cóż.
Omar y Juan Miguel son muy amigos, son casi hermanos.
Omar i Juan Miguel są jak bracia. Juan Miguel zna mój przypadek, ale jego wyrozumiałość ma swoje granice.
Juan Miguel conoce mi caso y me perdona, pero su comprensión tiene un límite.
Me pone nerviosa el que mi destino sea tan incierto.
Denerwuję się, że mój los jest niepewny.
Sé que en cualquier momento me tengo que ir de esta casa.
W każdej chwili możesz kazać mi opuścić dom.
Tú me lo dijiste.
Se trata de mi hija, Estefanía.
Chodzi o moją córkę. To naturalne, że chcę z nią mieszkać.
Natural que desee tenerla a mi lado.
Choć teraz wydaje mi się to mało realne.
Aunque ahora lo veo tan difícil. ¿Por qué?
Dlaczego?
Ya las cosas eran bastante difíciles y ahora Patricio las puso peor.
Zachowanie Patricia skomplikowało sytuację.
Todo lo que yo había ganado con tanta paciencia, cariño, él me lo echó a perder con su inflexibilidad.
To, co osiągnęłam z takim trudem, Patricio zniweczył swoją nieprzejednaną postawą.
Después de que Patricio le hizo a Marichuy, mi hija no va a volver aquí.
Marichuy tu nie wróci. Nigdy nie zamieszka w tym domu.
Nunca va a volver a esta casa.
Mire, yo creo que lo que yo soy es derecha, porque me la he pasado dando y dando siempre como para ahora no poder pedir.
Ja nie owijam w bawełnę. Zawsze walę prosto z mostu.
¿Mm?
¿Qué me quiere decir con eso?
Co chcesz przez to powiedzieć?
Permítame darle un consejo.
Dam ci radę, choć nie bardzo się do tego nadaję.
El burro hablando de orejas, ¿verdad? Pero bueno, mire, de todos modos se lo voy a dar.
Bądź zawsze Blanką.
Sea siempre blanca.
¿Cómo Blanca?
Jak to?
Mire, por Blanca yo puedo sentir respeto.
Ją darzę szacunkiem i współczuciem, a tej drugiej dam popalić.
Y pues un poquito de lástima también. Pero esa otra mujer, a esa, la guapetona, la malora, yo no le voy a dar chance, fíjese.
Będzie musiała się ze mną zmierzyć.
Porque yo me le voy a enfrentar en donde sea y a ver de qué coro salen más corridas.
No, por favor no lo haga.
Proszę nie.
Si alguna vez llega a verse frente a frente con Ivette, huya, porque ella la odia, la querrá destruir, huya.
Jeśli Yvette stanie na twej drodze, uciekaj, bo ona cię nienawidzi.
Pues sepa que no le tengo ni tantito miedo.
Chce cię zniszczyć. Ale ja się nie boję, mam ją gdzieś.
Porque a mí esa vieja me hace los mandados. ¿Mm?
Es muy peligrosa, es un verdadero demonio.
Jest niebezpieczna. To demon.
Ni como demonio, ni como vieja, yo le voy a dejar libre el terreno.
Nie boję się. Uwolnij się od niej.
Amárrala cortito, sáquela de usted misma, ¿eh?
¿Qué más quisiera yo?
Jakżebym chciała.
Pues mira, se lo dejo de tarea.
Teraz już wiesz.
Ya está enterada, ¿eh? Que la Ivette esa no trate de hacerle daño a Juan Miguel como se lo hizo al Omar.
Nie pozwolę, by Yvette skrzywdziła Juana Miguela, tak jak Omara. Nie pozwolę.
Porque yo no se lo voy a permitir. Y no se lo permito, ¿eh? Ya me eché un
Załatwiłam sprawę. Do widzenia.
Adiós, Juan Miguel.
Zaczekaj.
¿Cómo sigue
Jak się miewa nasz synek?
Bien.
Dobrze.
¿Viniste sola?
Przyszłaś sama?
Simón.
Tak.
¿Te puedo acompañar?
Mogę cię odprowadzić? Nie, dziękuję.
No, gracias.
No, creo que sí debo acompañarte.
Uważam, że powinienem.
¿Por qué o qué de qué?
Niby dlaczego?
Es que
Chcę napić się z tobą kawy
me quiero tomar un café contigo y platicar.
i porozmawiać.
Ty mi pomożesz?
¿Ayudarme tú? ¿Cómo?
Jak?
Voy a interceder por ti ante papá.
Wstawię się za tobą u taty.
Voy a tratar de influir sobre él.
Spróbuję na niego wpłynąć.
Te prometo que voy a hacer cuanto esté en mis manos para que se suavice con respecto a Marichuy.
Zrobię wszystko, żeby ustąpił. Byś mogła sprowadzić tu córkę i byście byli razem szczęśliwi.
Para que tú puedas traer aquí a tu hija y todo sea felicidad para ustedes. Estefanía, sería un hermoso gesto de tu parte si fueras sincera.
To byłby piękny gest. Ale czy mówisz szczerze?
Pero realmente lo eres.
¿Y de qué vamos a platicar?
O czym będziemy rozmawiać?
Pues de nosotros, de ti y de mí.
O mnie i o tobie.
Ah, pues no creo que tú y yo tengamos naranjas que hablar, Juan Miguel.
Nie ma o czym.
Pues fíjate que sí, yo tengo muchas cosas que decirte.
Ja mam ci wiele do powiedzenia.
Pues me late que sobra.
Na pewno za dużo.
No, no sobra decirte, por ejemplo, que todavía te amo.
Muszę ci wyznać, że wciąż cię kocham.
Ay, ya, Juan Miguel, ya no le hagas ilusión, ¿quién te va a creer?
Nie wysilaj się. Kto ci uwierzy?
Es que es la verdad, Marichuy.
To prawda.
Te amo.
Kocham cię.
Te amo igual que siempre.
Tak jak zawsze.
¿No me crees?
Nie wierzysz mi?
Pues ya ni llorar es bueno, ¿para qué te voy a decir que sí si no?
Znowu to samo. Ręce opadają.
¿Eh?
Marichuy, comprende que yo estoy aquí.
Zrozum, że jestem tu.
Buenas tardes, Juan Miguel, ya.
¿Por qué no me quieres dar la oportunidad de platicar contigo?
Do widzenia. Dlaczego nie chcesz ze mną porozmawiać?
Porque allá adentro está la mujer a la que tú debes de querer, Blanca, la buena, ¿eh?
Bo to tam jest kobieta, którą powinieneś kochać. Blanka, ta dobra.
Pero de la otra, de la otra, por favor.
Od tej złej trzymaj się z daleka.
Húyele como al mismito diablo, ¿sí?
Ah, hace rato que te espero. No me dijiste que ibas a salir hoy.
Czekam na ciebie. Nie mówiłaś, że wychodzisz.
Es que me entró la loquera de volada y me fui
Nagle nabrałam ochoty i wyszłam.
¿A dónde?
a la clínica.
Dokąd? Do szpitala.
¿A qué?
Po co?
Pues a verla a ella, a Ivette.
Poszłam do Yvette.
O bueno, a Blanca, porque pues ahí da igual, ¿no?
Albo do Blanki, jak wolisz.
¿Con qué objeto?
W jakim celu?
Pues lo que pasa que yo quería saber.
Chciałam się czegoś dowiedzieć.
Y sigue grave.
Nadal jest w ciężkim stanie?
Pues ya está fuera de peligro.
Entonces sí la viste.
Niebezpieczeństwo minęło. Więc widziałaś się z nią? Tak.
¿Hablaste con ella?
Rozmawiałyście? Tak.
¿Se encontraba sola?
Była sama?
Juan Miguel está ahí.
Nie, był u niej Juan Miguel.
Me quedé dormida.
Zasnęłam?
Sí, un buen rato.
Tak.
Y Marichuy
Marichuy już wyszła?
Sí, se fue ya.
Tak.
¿De qué hablaron?
O czym rozmawiałyście?
me hizo preguntas.
Zadała mi parę pytań. O twoją przypadłość?
Sobre lo que te pasa. Parece que no está bien informada o que no entiende.
Najwyraźniej nie wszystko rozumie.
Quería saber quién soy realmente, si Blanca o Ivette.
Chciała wiedzieć, kim jestem, Blanką czy Yvette.
¿Qué ese interés tan grande, Marichuy, en saber eso como para venir hasta aquí únicamente por simple curiosidad?
Czemu ją to interesuje? Czy to tylko zwykła ciekawość?
Marichuy te está defendiendo.
Marichuy chce cię chronić.
¿De quién?
Przed kim?
De mí.
Przede mną.
Juan Miguel siempre está en todos lados.
Juan Miguel jest wszędzie.
Bueno, ¿y por quién te mortificas? ¿Por él o por Miguelito?
O którą z nas się martwisz? O mnie czy o tamtą?
Por ti. Tú no tenías por qué haber ido allá.
O ciebie.
¿Qué objeto tiene esa visita?
Nie powinnaś tam chodzić.
Fuiste para verlo a él.
Ale ty chciałaś zobaczyć się z Juanem Miguelem.
Para encontrarte con Juan Miguel porque sabías que estaría al pie de la cama de Ivette.
Wiedziałaś, że go tam zastaniesz.
Mira, si la neta yo quisiera visitarlo, no tendría que ir a ninguna parte.
Żeby go zobaczyć, nie muszę nigdzie chodzić, bo on bywa tutaj.
Porque Juan Miguel viene aquí.
¿Ha regresado?
Znów przyszedł?
Sí.
Tak.
¿A qué? Pues a ver al niño.
Po co?
Tú se lo permites.
Odwiedzić syna.
Es que yo no puedo prohibírselo, Omar.
Pozwalasz na to? Nie mogę zabronić.
¿Y sabes qué? Hasta trajo a su hijita Almanita.
Przyszedł z Maitą.
La niña vio a Juanito y sabe que es su hermanito.
Wie, że Juanito jest jej bratem.
¿Mm? Pues yo la dejé que jugara con él y pues yo no voy a impedírselo.
Bawiła się z nim. Nie mogłam jej odmówić.
Con un hombre igual y puedo ser dura y hasta medio canija.
Wobec mężczyzny mogę być twarda, ale nie wobec dziecka.
¿Con una criatura? No.
Marichuy tiene razón al hacerlo, porque tú me dijiste algo acerca de ese trastorno.
Marichuy ma rację. Sam kiedyś powiedziałeś, że uwodzę mężczyzn, by ich zniszczyć.
Tú me dijiste que yo buscaba a los hombres para destruirlos.
Eso es lo que ella teme.
Tego się obawia?
Que me destruyas.
Że mnie zniszczysz?
Y yo también, yo aún más.
Ja obawiam się tego jeszcze bardziej.
Ojalá nunca hubiera ido a tu casa.
Żałuję, że trafiłam do twojego domu.
Yo fui buscando tu ayuda y encontré tu bondad y tu cariño.
Znalazłam tam dobroć i ciepło.
Y yo no deseo hacerte daño, Juan Miguel, no lo deseo.
Nie chcę cię skrzywdzić.
Ivette no me puede destruir.
Iwet nie zdoła mnie zniszczyć, ale możesz przez nią wiele wycierpieć.
Pero te hará sufrir, tú no sabes hasta qué punto.
No, no, Blanca. Nosotros la destruiremos a ella.
To my zniszczymy Iwet.
Lo que pasó con Marichuy y su mamá fue su última maldad.
Po tym, co się stało z Marichuy i jej mamą, nikogo już nie skrzywdzi.
Tú empiezas a comprender la razón de tu doble personalidad y eso es un síntoma de que estás evolucionando hacia tu curación.
Zaczynasz rozumieć, co się z tobą dzieje, a to dobry znak.
¿No te das cuenta que Juan Miguel se vale de eso para poder acercarse a ti?
Nie rozumiesz, że Juan Miguel wykorzystuje sytuację?
Ay, pues la neta yo no creo que lo necesite, ¿eh?
Nic mu to nie da.
Él piensa que sí.
On sądzi inaczej.
Es un pretexto, Marichuy.
Zawsze znajdzie jakiś pretekst, aby wtrącać się w nasze życie.
En cuanto no tenga ese, buscará otros. Nos estará estorbando siempre.
To dlatego chciałem, byśmy wyjechali do hacjendy.
Por eso yo quería que nos fuéramos a la hacienda, para cortar esa situación de raíz.
Es que si no nos hemos pintado de colores para allá fue porque a la mera hora tú dijiste que no nos fuéramos, ¿eh?
To ty postanowiłeś, że zostajemy.
Estoy de acuerdo.
Zgoda, ale się myliłem.
Aunque ahora creo que me equivoqué, no ha sido lo mejor.
Pero es que Omar...
Todavía estamos a tiempo.
Możemy jeszcze uciec od tego wszystkiego.
Vamos a huir de todo lo que aquí nos rodea.
Es que ya tienes...
Ale już zostawmy wszystko za sobą.
Cortemos los lazos que nos unen a ellos, a nuestros recuerdos.
Zapomnijmy o naszej przeszłości.
Borremos todo lo que existió en el pasado.
Ucieknijmy od Iwet i Juana Miguela.
En tu vida, la mía. Alejémonos de ellos dos. Juan Miguel e Ivette son como dos fantasmas que no quieren dejarnos vivir en paz.
Są niczym upiory, które nie dają nam spokoju. Uwolnijmy się od nich.
Que nos suelten, que se queden atrás en las sombras.
Niech nam pozwolą dążyć ku światłu.
Que nos permitan buscar nuestro mundo de luz.
Wyjedźmy stąd. Do hacjendy albo gdziekolwiek indziej.
Vámonos, Marichuy.
Byle daleko od Iwet i Juana Miguela.
Vámonos lejos de aquí, a la hacienda, donde sea, pero lejos. Muy lejos de Juan Miguel e Ivette.
Ay, ya nos cansamos de tanto jugar agua, Marianita.
Zmęczyliśmy się już zabawą. Lepiej dokończmy bajkę.
Ay, mejor le seguimos con el cuento, ¿no crees?
Zgoda. Pytałaś, czy Jasiowi i Małgosi udało się wrócić do domu, dzięki temu, że Jaś znaczył drogę białymi kamyczkami.
Sí, ahí mismito.
Właśnie. Udało się. Kiedy zapadła noc, dzieci wróciły drogą, na której w świetle księżyca błyszczały kamyczki.
Do domu weszły przez okno, żeby zła macocha ich nie zauważyła. Położyły się do łóżek, wyczerpane długim marszem, i zasnęły.
Rendidos de tanto caminar.
Macocha odkryła ich obecność rankiem i wymogła na drwalu, by znów wyprowadził dzieci do lasu, upewniając się tym razem, że nie wrócą.
Pero que esta vez tenía que asegurarse de regresar sin ellos.
Ojciec ze smutkiem kazał dzieciom iść ze sobą. Biedactwa musiały go posłuchać. Przed wejściem Jaś schował do kieszeni chleb, który został na stole. Choć zagłębiali się w las, Jaś był spokojny, bo znaczył drogę okruchami.
Hansel iba tranquilo, pues iba echando migajas de pan por el camino para volver a encontrar el regreso.
Kiedy jednak tata ich zostawił i zapadła noc, Małgosia, bardziej strachliwa, zaczęła płakać. Jaś powiedział, żeby się nie martwiła, bo rzucał po drodze okruchy chleba i dzięki temu znów zdołają wrócić. Jakież było jego zdumienie, gdy nie znalazł ani jednego okruszka. Nie zauważył, że ptaki natychmiast je zjadały.
Los pajaritos del bosque se las comían de inmediato.
Niemożliwe. Więc jak sobie poradzili? Objęli się i tak przetrwali aż do rana, kiedy w świetle dnia mogli zobaczyć, gdzie się znajdują, choć nie mieli pojęcia, w którą iść stronę.
Aunque no tenían idea de qué rumbo tomar.
Wybrali kierunek na chybił trafił i szli z nadzieją, że znajdą jakieś schronienie.
Tratando de encontrar algo donde poder refugiarse.
Nigdy nie byłam w takim lokalu.
Me alegra que te guste.
Cieszę się, że ci się podoba. Zamówiłem przystawki.
¿Te parece bien?
Jestem bardzo głodna. Widziałeś ceny?
Israel, ¿ya viste los precios?
¿Qué están mal?
Coś nie tak?
Todo es carísimo. ¿Estás seguro que te va a alcanzar el dinero?
Tu jest bardzo drogo. Wystarczy ci pieniędzy?
¿Y qué, tú no traes?
A ty nie masz nic przy sobie?
Ya deja de preocuparte por esto, por favor, Becky.
Nie martw się. Zaprosiłem cię, bo to szczególny dzień.
Quise traerte aquí porque hoy es un día muy especial.